Halo, halo. Dzień dobry! Ale przychrypiłem. <coughs> No taki okres chorowity. Wszyscy trochę chorują, ja też, dlatego mnie troszeczkę ostatnio nie było. No moi drodzy, czy to jest właśnie moment, w którym przyjechałem do lasu i zaczynam vlogi z lasu? Jak długo nie wiem. Jest cztery stopnie na dworze, a ja postanowiłem na długi weekend rozbić, rozbić obóz wędkarski. Jednoosobowy. Wykopać ognisko, zrobić paleniska, hamaki, wszystko. Zatem co? Zanim zacznę tego vloga takiego właściwego, że już się rozłożę i tak dalej, to po prostu zrobię wam timelapsa i się rozłożę. Muszę rozpakować wszystko, a całe auto mam po sufit, po swoje drewno przywiozłem. No bo niestety w takiej porze roku to ciężko będzie. Zrobię timelapsika z rozkładania, a potem omówię, jaki mam plan działania. Hmm? Kciuk w górę, jak mnie dawno nie widzieliście? No ja też się cieszę, że was widzę. Uff, powiem wam, dobrze, stanowisko najważniejsze. Musiałem aż buty przebrać, bo jest mokro. Stanowisko najważniejsze, czyli ławka, ognisko. Dużo drzewa, jest jeszcze w aucie zapas. Na klockach podniesione, żeby wilgoci nie łapało. Wędkowanie, tak, to jest najważniejsze. Śpiwory dwa, materace, już jeden, bo przebiłem przed chwilą. A jak będzie powietrze z niego uciekać, to mam jeszcze dwie karimaty pod spodem, dwa śpiwory, żeby sobie włożyć jeszcze pod śpiwór i tak dalej, więc tu się nie martwię. No Ben Grylls to to nie jest. Ben Grylls płakał, by, ale zobaczcie to. Ile ja mam oświetlenia. To jest po prostu powerbanków i wszystkiego. I tak, to jest świetna rzecz. Do dmuchania materaca. Taki mały i dał radę. Więc robi robotę. Lepsza rzecz, której ostatnio jak tu byłem, ale nie, nie brałem was na vloga. Pod namiotem. Lepsza rzecz, którą zrobiłem, to całą tą plandekę rozłożyłem, bo ta weranda jest super, ale producent nie przemyślał, żeby dać tu kawałek szmaty jakiejś, nie? To by był namiot na dobre letnie dni. Ciekawy jestem, ile po takim dmuchaniu baterii wyjechało. Pełno.
Więc to, jak autem gdzieś jedziesz, to jest sztos. Jeszcze się przyda do ogniska. To też jest hicior. Wreszcie powyciągałem wszystko, co przez lata dostawałem od Eneo. I sobie można podwiesić ciach. Więc część jest na baterię i tak dalej. Tu jest kuchnia polowa. Jak ostatnim razem. Butla gazowa jeden, butla gazowa dwa, śpiwór. Nie, hamak. Ha. trzy, palnik, sztućce. Dobra, muszę chwilę odsapnąć, bo się zasapałem. Jeszcze muszę tam obrobić wyjazd do jeepa. No i widzimy się za niedługo, bo no, trzeba będzie coś zjeść. Rozłożyć wędki i trzeba będzie zjeść i pogadać sobie mordeczki. Generalnie widzę to w ten sposób, już jestem. Widzę to w ten sposób. Działa w ogóle? Działa. Że jeden vlog to tam na przykład będzie z dwóch dni, czyli dwa vlogi, może trzy wyjdą. No bo dzisiaj już jest trzynasta ileś, zanim ja tu się porozkładałem, zanim ja te drzewa porobiłem. Teraz się rozłożyłem tutaj z obiadem. Chcę zrobić obiad. Zapomniałem, ile ryż się gotuje. X D. Z czego się najbardziej na takim wypadzie boję? Nie wiem, z Adim żeśmy zamówili, Adi zamówił mi śpiwór, który jest do minus dziesięciu w nocy do... Ale do minus dziesięciu to jest ta strefa komfortu, czyli tam alarmowo jeszcze może być e, niżej, więc tak to wygląda. Zawsze mi się marzyło spróbować wyjechać. Dobra, do gotującej wody gotować przez około czternaście. Mhm. Zawsze mi się marzyło wyjechać w taką, a nawet cięższą pogodę, nawet zimą, e, do lasu. Pomieszkać sobie parę dni. Sławek tak zawsze robi, pozdrawiam. Zresztą mówił, że może będzie ze mną, ale jednak coś im wypadło. E, rozbić się z tym wszystkim. Tu jeszcze aspekt łowienia ryb, więc to petarda. Rozpalić sobie ognisko w nocy, siedzieć przy ciepłym, no coś po prostu... To chcę już zostawić tutaj w ogóle. To stanowisko trochę w przyszłym roku, albo jeszcze przed zimą tu trochę wyrównam tyle co się da, żeby tu fajniejsze miejsce było. Tylko znowu jak ja to robię, to ludzie wtedy, ludzie wtedy tu korzystają. No trudno, byle nie syfili. Więc jak ja łatwiejszy wjazd robię, a to, a tamto, no to ktoś tu korzysta z tego, więc też bym chciał feedback od was, czyli taką zwrotkę. Jak wy widzicie takie nie, nie survivalowe rzeczy. Nie nazywajmy tego survivalem, bo byłaby to obraza dla tego słowa. Ale jedna zaleta na pewno jest. Nie trzeba mieć lodówki, to wam tyle powiem. I też rozumiem, dlaczego Adbuster tak bardzo lubił to auto. Też mam wrażenie, że niestety, ale ten materac mój, materac mój nie da rady, bo przebity jeden, a drugi chyba spuszcza powietrze. Więc mam rzecz, która absolutnie nie opłaca się w trekkingowaniu, bo są dwie różne kwestie, wiecie, jak ja trekkinguję i mam wszystko lekkie, żeby jak najmniej dźwigać na plecach, no to nie ma kompromisu, nie? A tu mam trekking Na zasadzie wjeżdżam furą, wywalam wszystko i tyle. Mogę ją pod sam dach drewnem wszystkim naładować. Ja se profilaktycznie... O, gotować się zaczyna. Coś mi gaz wariuje. Wziąłem dwie butle, ale to może być mało w tą pogodę. Więc tak to wygląda. Wilgoci się trochę boję, że za dużo tego wszędzie będzie. A na upartego, słuchajcie, jak się nie uda przetrwać, to się do domu zjedzie, no. Daleko nie ma. Więc tak to wygląda dziś na obiad i przez najbliższe trzy dni, bo jestem monotematyczny. A co tam? Będzie to samo danie, co wtedy na, z wami byłem pod namiotami na vlogasku. Czyli to, czym się karmiłem, czym byliśmy karmieni za jednych z lepszych czasów w moim życiu, czyli wyjeżdżaniu na żagle. To jedzenie było średnie, ale taką odmianą, taką prawdziwą odmianą był dzień, w którym można było, słuchajcie, zjeść sobie ryż, do tego mielonka turystyczna pokrojona na kawałki w przecierze pomidorowym i lekko doprawiona i kukurydza. I tak mi to zostało, że no masakra. Więc najpierw zrobię żarcie, potem wezmę was na kroczki, zobaczę co po lesie. I w ogóle te vlogi będą wychodzić. O, gotuje się, zobacz. Zobacz. Ciach. <laughs> Pum. E, te vlogi będą łamane. E, będą łamane, bo albo przed nimi wejdzie komentary, plus następnego dnia vlog, plus komentary, plus następnego dnia vlog, plus komentary, plus następnego dnia vlog. Bo do wielu kwestii muszę się odnieść, bo ludzie to debile, no ale to chyba wam nie muszę tłumaczyć. Jesteście mądrą publicznością. No i tyle, no co. Zacznijmy. szesnasta będzie, to będzie już zachód słońca. I to jest też ciekawe, jak to będzie. Ile drewna będzie szło dziennie. No to tego jestem ciekaw. W teorii dużej mógłbym tu zbierać coś. Tam widzę jakieś drzewo łamane. Tą saperką taktyczną, no to mógłbym po prostu ałała. Ten kompresor od Neo to po prostu taki sztos dla mnie, jeżeli chodzi o, że bierzesz sobie walizeczkę, akumulatory wszystkie są pokrewne, więc, więc dobrze to wygląda. A nie spojrzałeś na zegarek ty. Dobra, załóżmy, że dwie minuty temu, czyli czternasta jedenaście. To widzimy się na obiedzie, a potem pójdziemy na małe kroczki, rozpalimy jeszcze ognisko i na tym zakończymy ten dzisiejszy dzień, który dość późno zaczęliśmy. Gotuj z łysym. Mhm. <laughs> Dobrze. Woda, wegeta. Aj, ta niedobra wegeta. Niezdrowa, nie jedzcie. <laughs> Przecier pomidorowy. Co ty pomidorową robisz? To. I teraz co my dzisiaj mamy? Luksusowa mielonka, która ma w sobie dwieście trzydzieści kalorii w stu gramach, a ma gram trzysta, czyli to będzie jakieś siedemset kalorii plus ryż tysiąc pięćset kalorii. Ale dobrze, trzeba zjeść, żeby termika ciała działała. A w sumie dzisiaj nie jadłem jeszcze. Kroję sobie na cztery. Pach, pach, puf, puf i hyc do wody. Dajcie znaka, czy ktoś z was kiedyś to takie coś jadł. Skąd to się w ogóle wzięło? Nie mówię o tych, co byli ze mną na żaglach, jak ktoś ogląda. <laughs> Na Mazurach. Ciekawe, czy ta mielonka jest dobra. O, ciach. A wieczorem kiełba drony z ogniska. Mm.
Całkiem spoko. Nie mam swojej kiełby, to jest najgorsze. No to co? Zostało tylko czekać. Voila. <laughs> No Giński jakby oglądał, to by zwariował. No ale jest pięknie. Są różne kolorki, różne smaki. Ja to uwielbiam. <laughs> Smacznego. I dajcie znać, czy ktoś sobie to zrobił i zjadł. Naprawdę polecam. Nie jest źle. Hmm. Cisza. No, wędek jeszcze nie wyrzuciłem. Może jakiś spławik na wieczór, a może jakiś grunt na wieczór. Człowiek by sobie tak tu poleżał. Najgorzej, że mój hamak zgubiłem. Już nie było czasu. Zgubiłem to pojęcie względne. Gdzieś, gdzieś leży i krzyczy. Ale nie było czasu, żeby go zamówić ponownie. Bez hamaka to tak o, w hamaku jeszcze by poleżał. Powiem wam, dobry reset głowy. Dobry reset głowy, tym bardziej, że rok był bardzo dynamiczny, bardzo ciężki i, i dużo w nim się działo, więc jest tak jakoś. Dobrze, słuchajcie, wrzucę GoPrówkę do ładowania, bo idę na kroczki, was nie wezmę na kroczki, bo to nie ma sensu. I zakończymy nie odcinek, a tą, ten dzień. O. Ten dzień na ognisku, bo ciekaw jestem, jak tu ognisko się rozkliknie. Czy ja za blisko ławki nie zrobiłem? To jest takie pytanie. Pytanie, które mnie nurtuje. Bo obstawiam, że ławka jest za blisko. No ale co zrobisz? Będziesz przestawiał, durniu. <laughs> Jak ja to lubię. Nienawidzę GoPro, wiecie co? Właśnie za to, że jest, jest jak jest. Ja wam nawet teraz doświetlam, ale wy już nic nie widzicie. To jest jezioro. Tak, nawet ogniska jeszcze nie rozpaliłem. Nawet nie wiem, czy będzie widać ognisko. Ale za to stwierdziłem, że zarzucę wędki. Więc w ogóle taki handmade'owy stojaczek sobie zrobiłem z deseczki. I tu to samo. Jakbym jednak ogniska dzisiaj nie odpalił, to się widzimy jutro. No tak. I to jest, słuchajcie, największy minus kamer sportowych. Ja tu widzę wszystko. Widzę spławik tam. O, tu rękę moją widzicie. Że kamera niestety po ciemku nie chce nagrywać. No cóż, trudno. To do juterka. Dzień dobry. Nie jest wcale dobry. I niech świadczy o tym, że te vlogi to jest po prostu zbieg głupich, pieprzonych przypadków. I tutaj jedynym reżyserem jest życie. Ale historia, którą wam zaraz opowiem, to jest coś nie do wiary, nie? Jak się spało? No żyję, no to skoro żyję, no to to jest okej, nie? Wcale nie jest okej, to raz. Ale chyba najpierw se kawę wypiję. Jestem spuchnięty na mordzie. I to nie wiem, czy raczej nie jest od alko, tylko od różnic temperatur. Ale mniejsza o większość. Ilość przygód, jaka mnie spotkała w nocy i rano, łącznie z tym, że próbuję wędki rozplątać teraz z nerwów. Miałem branie i pociągnąłem jedną wędkę na drugą i próbuję wyjść z tej sytuacji jakoś logicznie. To ten teatrzyk, co tu jest, to jest tragikomedia. To, co widzicie, to jest dwa stopnie na dworzu, może jeden. A ja z takim wkurwem to się dawno nie obudziłem. Każdy normalny powiedziałby tnij, ale nie będę ciął. Spróbuję to rozwiązać, ale rozwiążę to dopiero na spokojnie. Więc ilość rzeczy, która mnie spotkała, jak się spało i tak dalej, to jest rzecz, która wymaga bardzo osobnego akapitu, więc niech się zagotuje woda, zrobię kawę, może to rozplączę i pójdę z wami do namiotu pokazać wam miejsce zbrodni. Tak, to wygląda jak miejsce zbrodni. Gówno. Gówno, gówno, gówno. Nie udało się rozplątać. Tak, tak wyglądam. Słuchajcie, tak wyglądam. Zapuchnięty, nieprzemarznięty, wkurwiony. Generalnie mój turbo drogi śpiworek uległ awarii. Wkręcił się w zameczek. I wiecie, jak wyglądałem rano? Jakbym granat w dupę gęsi wsadził, która wybuchła nagle. I próbuję zrobić porządek. I próbuję usprawnić wszystko. Więc pióra lecą wszędzie. Ja je mam wszędzie, w każdym miejscu swojego ciała. Tak to wygląda. Ech. Tu jest po prostu... A tak, dobrze mówiłem, materac nie działa. No, materac nie działa, więc próbuję zrobić pieprzony porządek. Próbuję naprawić jakkolwiek się to da tą sytuację. Nóż. O, człowiek się obudził. O, człowiek się obudził. Masakra. Namiocik sobie wybrał, pancio. Huh, jeden materac debil przebił, a drugi był. Dziura. No była rzecz, kurde. A, a. Wszędzie lata to pieprzone pierze. Dupę te materace sobie można wsadzić. Popatrzcie go, kurwa. Nawet się koreczek nie chce odkorkować. I żeś pizdu z tym. Przemoc. Nie mam sprzętu, żeby to połatać. A jak nie połatam tego, no to, no to będzie tak cały czas. Uuu, to jest pewnie do szwu. Tak, bo tu jest szew. To jest w ogóle element mało istotny, bo jest pod zapinką. Uhuhu. Nie wiem. Albo wywalę te pióra całe. Piękna sprawa, nie? No właśnie. Let it snow, let it snow, let it snow. Bo to się nie skończy. Nie mam igły i nitki. No nie wpadłem na to, żeby na obóz brać igłę i nitkę. A, trzeba dopisać do listy rzeczy survivalowych. Wow. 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 Mm, to młode gęsi były. Jesus.
No i tak to wygląda. Coś spróbuję zaraz z tym zrobić. Jesus, to się nazywa pech. Jeżeli coś jest głupie i działa, to nie jest głupie, nie? <laughs> To działa. Przykleiło się. No. Widziałeś? No. Teraz to majster byłby dumny ze mnie, nie? Nie no, śpiwór jest ko... Znaczy jest kosa, był kosa, no bo teraz to sobie go można, wiecie, to na pewno już nie będzie tych deklarowanych warunków trzymał. Dzisiaj to nie jest problem, jutro. Ale życiowo już nie pójdziesz z nim w Himalaje. No trzeba uważać. Trzeba uważać w takich rzeczach, bo jest to delikatny materiał. To trzeba przyznać, nie? No weź jeszcze tu piórka stąd, o. Uch. Teraz tych piór się wyzbądź, kurde. A, dobra, słuchajcie, jedną ręką nie dam rady sprzątać. No i chyba dawno łysego tak wkurzonego nie widzieliście. Wszystko kurwa poszło nie tak. Nie wiem, szczerze, to mam ochotę się zwinąć stąd i zakończyć epizod pod namiotami. Wszystko mnie wkurzyło, ale dam sobie jeszcze szansę idąc na spacer. Nawet tabletki na ból głowy nie mam. Ognisko fajnie, super, siedzisz sobie cieplutko, ciepło idziesz do namiotu spać. Ale łeb ora, o Jezu, rano od tego dymu, od tego wszystkiego, no to się w głowie nie mieści, nie? Jestem jak marudna baba podczas burzy hormonalnej. Przepraszam oczywiście, miłe panie, nie rozumiecie tego źle. To tylko takie porównanie. Jesus. No jest fajnie, ale nie jest. Jednak te jesienne, melancholijne sceny to jest coś, co już, no, już jedenasta. O siódmej chciał wstać na kroczki, iść, wiecie, z dnia skorzystać. A to za pięć godzin zachód słońca, więc nie wiem, naprawdę nie wiem. Mam wrażenie, że zaraz się zwinę i w dupie będę to mieć. O. Mam to w dupie. Eee, bez kitu. Mam tego dość. Tyle niepowodzeń. To nie jest ten okres. Nie chodzi o czas, pogodę. O Jezus, ale szanuję to auto za zdolności przeprawowo-bojowe. To nie jest mój okres psychicznie, bo pogoda jest naprawdę fajnie. Nie to przygotowanie. Zbyt dużo niepowodzeń. Kolejna próba nastąpi pierwszego grudnia w tym samym miejscu. Z Sławkiem, bo on jest taki bardzo, bardzo. Tak, łysy się obraził i zwinął cały obóz. O, i tyle będzie z tych wszystkich vlogów. Trzech, czterech. Nie będzie czterech, będzie kilka. Nie, będzie jeden. Nawet nie nagrałem żadnych tych komentarzy, bo kiedy? Czemu tyłem zjeżdżasz? Żeby się móc wyciągnąć w razie czego, moi kochani. Dobrze, widzimy się na ranczo. Powlogowali, nie?
<laughs> Wtorek, tak, już jest wtorek, czyli foch pełną parą. No ale słuchajcie, no tak bywa. Jakby przepięcie emocjonalne, za dużo nerwów, za dużo złych rzeczy. Może byłoby fajnie, ale tam jeszcze dużo dookoła mnie mm, czynników się dzieje. Firma cały czas, coś się dzieje, wiecie. I, i tak to wygląda. Ale dajcie znak, jaki był odbiór takiego vloga, ha? Ja może w grudniu wrócę. Jeszcze ze Sławkiem pójdę pod namiot, może być inaczej. Po prostu za dużo roboty mam, za dużo napięcia emocjonalnego. Wszystko się gdzieś tam spina, rozpina i tak cały czas końcówka roku to jest po prostu popierdzielona u mnie. Kontrakty i wszystko inne, więc podobało się, kciuk w górę, zostawcie komentarz, co o tym myślicie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. No i co? Widzimy się w jakichś vlogach, komentarzy innych, albo pod namiotami. No zobaczymy, trzymajcie się. Dziękuję za tego wspaniałego trzydniowego vloga pod namiotami, który trwał aż tylko jeden dzień. Cześć!